Cześć, jestem nadal w zamku w Ogrodzieńcu. Mnóstwo ludzi, słyszycie śmiechy, rozmowy. Tak jak powiedziałam, dużo osób zwiedza, pogoda jest piękna. Jestem teraz na krużganku i idę właśnie krużgankiem. Patrzcie. Okej, pokażę Wam widok z takiego okienka małego. O, tu już też mury obronne. I idziemy dalej. Okej, popatrzcie. Jakie widoki. Okej. Pozdrawiam z zamku w Ogrodzieńcu. Jak widzicie, zamek jest odrestaurowywany. Chcą przywrócić mu swoją świetność i bardzo dobrze. Będzie tu jeszcze piękniej, ale już teraz jest bardzo pięknie. Zapraszam. Chcę Wam jeszcze pokazać, jakie piękne tutaj widoki w tle. Jura jest piękna. Ten wapień robi klimat tego miejsca. Pozdrawiam słonecznie. Do usłyszenia.